Ło! Jak tu... Masakra, ty. Ło! Ja może będę z trzecioosobowej kamery leciał, bo tu mało widać na pierwszoosobowej.
Jeździsz jak jakiś kurde operator koparki czy coś.
No bo patrz, jakie tu są górki, wzgórza i pagórki, no.
Ej, ale jak kurde zawieszenie chodzi w tym samochodzie. Ej, ale za miękkie zawieszenie trochę.
No jest trochę za miękkie to takie. No rzuca nim strasznie. Byle górka to tak podrzuca, że się sterować nie da.
Ty, wjeżdżamy w jakiś kanion.
Ty. Ej, dobre. O! Aż pierwszoosobową kamerę dam.
Ua.
Damn! Patrz, ja myślałem, że to będzie króciutkie, a to takie pa. Jedziemy w kanionie. Ale dobre. Pa, i tu i prosta, i można się rozpędzić.
Nie, nie, nie. Teraz jest droga pod to auto.
No i teraz to ładniutko, fajniutko, kurde.
Uważaj, bo zakręt.
Gdzie? O kurde, zakręt.
Ty, rozwidlenie! Kurde.
O, jest to, patrz, i to jest to, nie? To jest to, co ja mówiłem. Oglądają nasze filmy, żeby zrobili rozwidlenia, patrz, patrz.
I gdzie tu jechać?
Kurde. Gdzie tu jechać?
Myślisz, że prosto?
Prosto? Nie no.
Tam jest coś zielonego.
Gdzie jest coś? A ta, nie, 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 tam może nie. Ja bym pojechał może w prawo. Tylko...
Zagrajmy w wyliczankę. Padła bomba do piwnicy. Napisała na tam.
Tam? W prawo.
No, czyli tu.
Dobra. Pa, jak z piskiem opon. O, jak kurde. Kontrola nad samochodem.
Jak Tommy Lee Jones, ścigany.
Tak jest. Patrz, i prościutka droga, tam jest zakręt daleko, ale nie wnikajmy w ten zakręt. My tego zakrętu nie mamy, to jest tylko blokada w naszej głowie.
Kurde, ja chciałem powiedzieć, że nie masz psychy jechać prosto, ale nie chcę potem zbierać samochodu.
O, okej, tu już muszę zwolnić. Kurde, strasznie ciężko jest skręcać nim. Ogólnie to jest problem taki jak było z samochodami, jak pakowaliśmy za mocny silnik do zbyt lekkiej budy. Tutaj jest to samo.
Znaczy, bo tu mamy miękkie zawieszenie, trzeba tuning zrobić.
Dobra, ale
Ty, ale jaka pustynia, ty.
wybraliśmy drogę w prawo, więc fajnie, idziemy. Kurde, podoba mi się, stary, normalnie The Long Drive na nowo, nie? To jest coś super.
Pytanie, czy nam się będzie coś pojawiać?
O, coś tam jest po prawej, już widziałem, budynek jakiś.
Nie? To wydma była.
Nie, nie, budynek. Ciekawe, czy właśnie nowe struktury jakieś dali. A może jednak wydma? No, chyba wydma. <laughs>
No i tak jesteś, właśnie robisz, który kłamiesz. Ale...
Ale jaki my mamy w ogóle licznik w tym samochodzie fajny. Ile tu? 320 km on ma na godzinę, czaisz?
Bo to nie jest byle co, stary.
Kurde, fajnie. Ło, ło, ło.
Ale takie góry, nie? Taki kurde...
No, taki mocno górzysty, taki nie jest to prosta droga, tylko taka właśnie...
Widać, że taki generator. Inny.
Taka właśnie taka kurde górzysta, taka nie na nasz samochód trochę. Mogliśmy nie brać kurde sąsiada tego, sąsiadowi nie kraść samochodu.
Dobra, nie nasz, to możemy jeździć po górach i tutaj zostawiliśmy u naszego składaka tam. Będzie się cieszył.
Ale przypał, że zapalił światło, nie? W ogóle hit.
No.
Coś tam jest? Nie. Kurde.
He. Prawie zrobiłeś ło jak w tym. This is the sound of the police.
Łup, łup. Ciekawe, czy synchronizację na multiku naprawili. Ale chyba tak, bo ci się chyba od razu droga ładuje, nie?
A to chyba też. Ta, no. Oj, znowu kanion.
O, znowu kanion, patrz to. Kurde, i to jest fajne, to mi się podoba. O kurde.
Takie ciekawsze takie, nie?
No, damn, jaki fajny kanion. I fajnie, bo w kanionach można cisnąć, patrz. Je, prosta i się rozpędzamy.
Dawaj V-Maxa, V-Maxa.
Jak nam drogi starczy. Oj, chyba nie starczy. O, rozwidlenie! Malina!
O cholera, ale już driftem wszedł.
To co, w lewo? <laughs>
No już wybrałeś, to jedziemy.
Ty, jakby tak jeszcze turbinę do tego mieć. Jo. Cześć, jakby to jechało? Nie no, ale fajnie, fajnie, warto było czekać. Mi się już podoba, że jest nowy generator map. Dali nowy samochód. Te mapy są ciekawsze właśnie dlatego, że można wybierać sobie trasę, a nie jest prosta droga. Ciekawe, czy jakieś struktury nowe dali. Właśnie, ty, bo my żadnych struktur jeszcze nie spotkaliśmy.
O. Podejrzane.
O, co to za droga jest? Zasypana, ty.
No to był piasek zwiewa, no to coś ty myślał.
Ty.
Co?
Bo ja coś kojarzę tą drogę.
Zdaje ci się.
No właśnie, kojarzę tą drogę, jak wracaliśmy do chaty do nas, ty. Ale to jest niemożliwe, ale bardzo podobne.
Ty, ale ten, ogólnie nawet fajny model, nie? Taki zrobiony.
Samochodu?
No, mi się podoba.
No. O stary, jaka droga jest przed nami. Był kanion.
O, teraz nie spadnij. To jest wyzwanie.
Był kanion i teraz będzie nie kanion.
Czekaj, bo jak wjeżdżamy w kanion, to potem jak jest coś nie takie kanionowe, tylko jest w drugą stronę, to co to jest?
No nie kanion.
W sumie tak.
Tu będziemy jechać po lewej przepaść, po prawej przepaść, trochę jak w tych. Jak tam, jak masz tą górską drogę taką po krawędzi.
Jazda na krawędzi.
O, lewo, prawo, lewo, prawo.
Bo pięta mnie swędzi w prawo.
To jedziemy w prawo. Stary, jak to rusza, jak ruszasz, to on tak mocno mieli tymi kurde kołami.
Bo to ma moc.
No, a to takie fajne, bo to normalnie widziałem,
Nie zapomnij, że masz 330 na liczniku.
jak mi normalnie tyłkiem zarzuciło tutaj.
O!
O, coś jest! Ty, coś nowego?
Strukturownik.
Coś nowego?
A nie, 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 to jest...
Nie? A, dobra, ej.
Ty! Warsztat.
Warsztat, no.
Kurde, tu nikt nie będą.
O!
Chłop chodzi.
Ty.
Masz chłopa po lewej?
Tak.
I teraz zaczekaj.
Biegnie do mnie. No, dawaj go, pomogę ci.
Leży.
Leży?
Leży.
Kurde, działa synchronizacja!
Nie, nie.
Widzisz go tu? Widzisz go tu?
Wreszcie będziemy mogli grać normalnie. Widzę go.
You talking to me? You talking to me?
No. He's not talking to you.
Pa! O kurde, ciężki.
He's not gonna talk anymore.
A, to jest jakiś wypasiony.
<laughs> Dobra, teraz tak. Dobra, dawaj. Co my tu mamy?
Nic. <laughs>
No nic. <laughs> Nie no, mamy lodówkę. Mamy jakiś tam silnik, drugi silnik. Kiełbasa jakbyś chciał.
Silnika nie wymieniałem, bo tu mamy full metal service.
Ty, a nam działają mody?
Nie.
A, dobra, bo miałem przez chwilę kiełbasę mogłem zataczować. Dobra, ale czy jest tu coś sensownego? Opa, są chyba te kółka do naszego samochodu, zobacz. Bardzo podobne.
Nie, inne to są.
Dobra, a ty, bo my mamy w ogóle gabażnik?
Chyba nie.
No nie mów, że nie mamy bagażnika, no tu z przodu powinien być, halo. I co ja mam teraz zrobić? Dismount. A to silnik, to nie. <laughs> Trzeba obejrzeć ten samochód, bo my tak w ogóle pojechaliśmy, a może tu jest jakiś tajny przycisk, który w tego zmienia. Transformersa.
Taki Lidlowy samochód wziął.
Kurde, bez gabażnika. Ty nawet nie mamy miejsca z tyłu, żeby tam coś dać. Najgorzej.
To żeśmy się wybrali.
No nie wiem, czy to będzie praktyczny samochód na długie przejażdżki.
Ja wiedziałem, że tak będzie. Ale będzie trzeba mody poinstalować i będzie trzeba zacząć myśleć nad kolejnym projektem.
A do budowy, no, no, no. Kurde, no jak zwykle, warsztat i w warsztacie nic takiego nie ma. No. Dobra, to jedziemy chyba dalej, co? A co ty tam na górze masz za maszynę? Co to za maszyna? No, prawie nam zarysowałeś. Ty, stój! A jeździł u ciebie też ten krzak tutaj? A, tu, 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 tu.
Który? No.
A, czyli moby, w sensie te wszystko mamy zsynchronizowane na takie bzdety.
I teraz go wziąłeś i go rzuciłeś, tak?
Tak, i patrz, biorę go.
I ja, nie, ja to zrobię, bo ja jestem tutaj gościem, ty jesteś hostem.
Dobra, dobra, masz. Kurde, no działa, no trzymasz go, niesiesz tutaj, o, podnosisz do góry, na samochód dajesz, położyłeś, no działa, wszystko dobrze.
Ja, ale zmiana.
Kurde, ale będzie dobre teraz. Dobra, jedziemy dalej, bo jestem ciekaw, co jeszcze tu dali fajnego.
Naprawili chłopaki, kurde, w końcu.
Ja wiedziałem, że im się uda, ja wiedziałem, ja w nich zawsze wierzyłem.
Kurde, już nie będzie sytuacji, że ty widzisz czarne, czy ja różowe.
Dokładnie tak.
Czy na odwrót. Chłopy nie próżnują, kurde. Nie żałuję, że kupiłem tę grę.
Co nie?
Ty, ale to jakie kręte te. Ty, jak oni zrobią z tej mapy taką górską typową?
No teraz...
Ja
Kurde, patrz, patrz, jakie tu są tereny piękne. Widzisz to? Widzisz tą ścianę z tego?
Ej.
O, czekaj, rozwidlenie.
Co teraz robimy? Prosto czy w lewo? W prawo znaczy.
Ty, bo to mnie tak zastanawia, bo przy tej drodze nie ma słupów.
Chyba że te drogi cały czas prowadzą do jednej drogi, która ma słupy. To jest taki objazd może. Co, jedziemy w prawo czy prosto?
Trzymamy się słupów.
No dobra, to dawaj. Lego. Drzwi zamknij, bo urwie. Zamykaj te drzwi.
Co ty to gadasz w ogóle? Gorąco.
Jak urwie drzwi... O, patrz po lewej, co to jest? Przyczepę <laughs> dali?
Co? Gdzie? Ano?
A tu no przyczepa jest. Przyczepa i ten, przyczepa i ten na autobusy. Autobus przystankowy tam był.
Ty, ale takie drzwi, a na korbkę, pa.
Co?
Chyba.
No nie gadaj, że nie mamy elektrycznych szyb.
Ale korbka jeszcze nie działa chyba.
Kurde, nie mamy nawet korbki, ty. <laughs>
Mamy, ale nie działa. To musisz subskrypcję kupić.
No. A subskrypcję, no to może, no. Subskrypcja na korbkę.
Ej, ale czaisz się zgubić takim samochodem na pustyni niepraktycznym, starym? Bez kitu.
Masakra. I powiem wam, widzowie, że ten samochód to jest challenge, żeby jechać, kurde, nim tutaj po takich drogach, bo on mam wrażenie, jest nieskończony jeszcze, bo na pewno ma masę, jest zbyt lekki po prostu i no jest za dużo mocy jak na jego masę.
A to na pewno.
Plus tutaj na przykład korbka nie działa do szyb i tak dalej. Czyli co, w lewo? Za słupami?
Jo. Dawaj, dawaj.
Ty, coś tam chyba jest. Czy to droga? Nie wiem, czy to droga, czy coś tam jest.
Ale czaisz, nie mogę ci wyłączyć na przykład różnych rzeczy. Na przykład licznika ci nie mogę wyrwać.
Jak nie możesz mi wyrwać licznika? Może jest nie ten, może jest nieściągalny, bo ja też nie mogę. Kurde, Stachu! Nie wiem, zgubiliśmy się, gdzie mamy jechać? Przestań siurać tam na tym asfalt. Na ten asfalt i chodź. Jedziemy.